Tak, słucham.
A ile tak mniej więcej pożarów pani zgasiła?
Całe mnóstwo.
No czyli ile, bo na pewno nie tyle co wujek Sam. Zaraz do niego zadzwonię.
Ale ona jest super!
To teraz przejdziemy do grillowania. Kto ma ochotę mi pomóc?
Ja! Ja! O, o, o nie, nie ma zasięgu. Jak tu nie ma, to trzeba iść gdzieś wyżej.
Ale ty tam uważaj, bo strasznie wieje.
Ty wiesz, że zauważyłem? O, o, ała! Ratunku!
Eee, a może jednak spróbowalibyście przyczepić rękaw na dole na ziemi, a potem wciągnąć go jak flagę?
Oż ty, a wiesz, że to sprytne? Ale co ty robisz? Nie chcesz drabiny?
Chcę. Nawet nie wiesz, jak bardzo.
Ta. Co tam, James?
A Eli gasiła jakieś pożary?
Ta, tak, jasne. I to mnóstwo pożarów gasiła.
No ale...
Nie, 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 pewnie nie aż tyle co ja, ale ma doświadczenie. Halo? Halo? Nie słyszę cię, halo?
Wujku Samie! No nie. I znowu nie ma zasięgu. No dobra, to jeszcze kawałek wyżej.
Pierwsza sprawa. Podłączamy butlę z gazem do naszego grilla. I tu trzeba zachować maksymalną ostrożność, zwłaszcza że zaraz obok jest ognisko.
To ja mogę! Nie, bo ja chcę!
Hej, dziewczyny, bo zaraz... E, o, chwila. A gdzie James?
Wziął telefon i tam sobie poszedł szukać sygnału.
Dobra, zostajecie tu i niczego nie dotykacie, jasne? Za chwilę jestem.
A ja i tak wiem, jak się podłącza taką butlę.
Hej, ja też wiem.
Zostaw, ja chcę!
Pani Eli prosiła, żeby niczego nie dotykać.
A ty to od kiedy taki grzeczny? Puszczaj! To ja, ja chcę!
O nie! O nie!
Szybko! Cofamy się, no już! Wszyscy pod wiatr! No już!
James! James!
Tutaj! Tutaj jestem! O!
Oh. Nic się nie bój! Nie denerwuj się, nic ci się nie stanie. Trzymaj się mocno, trzymasz się i... Teraz prawa stopa powoli w dół. Super, tak jest! Bardzo dobrze, jeszcze kawałeczek i dam radę cię złapać. O to chodzi, brawo! Już zaraz będziesz na dole. Jak będziesz gotowy, po prostu się puścisz. O, mam cię. O.
Bo ja chciałem zadzwonić do wujka Sama, ale teraz to nie muszę, bo ty jesteś super. O. O.
No i popatrz, chyba jednak zadzwonimy sobie do wujka Sama.
Mandy i koń zeszli ze szlaku i utknęli na skalnej półce w lesie zaraz za krzyżówką.
Mandy i koń zeszli ze szlaku i utknęli na skalnej półce w lesie za krzyżówką.
Nie zakop się, jedziemy w teren, może być trochę grząsko. Mandy, coś ci się stało?
Sam gotowy.
Nosze też gotowe.
No to jedziemy.
O, i jak tam koń?
Na początku bardzo się bał, ale ja go głaskałam i mówiłam, że będzie dobrze.
O, jaka mądra dziewczynka. Proszę, jaka spokojna bestia. Sprawdźmy, czy nic mu nie jest.
No to uwaga. Tak na wszelki wypadek, dla bezpieczeństwa, położysz się na noszach, dobrze? Spróbuj się nie ruszać.
Och, koń cały i zdrowy.
Halo, Penny, spuszczaj uprząż.
Ojej, ten hałas pewnie go wystraszył.
Zaczekaj.
Ach, no już, już. Słuchaj, ja będę uspokajać konia, a ty zapniesz mu tę uprząż. Ale proszę cię, powolutku. A, grzeczny konik. Nie ma się czego bać.
Dobra, koń w powietrzu. Dzięki za pomoc.
A może jeszcze fasolki, dzielni kowboje.
Ja chyba więcej nie zmieszczę.
O proszę, proszę. W końcu jesteśmy w komplecie i mamy gości, jak miło. Siadajcie, zapraszamy.
Tak serio? To ja nigdy nie jeździłam na koniu. Przepraszam, że panią oszukałam.
Kochanie, koń to przecież żywe zwierzę. Wiesz, że to się mogło źle skończyć.
To ja może bym się pouczyła, bo okazało się, że ja chyba lubię konie.
<laughs> Ludzie kochani, cofnąć się! Oto ja, Daniel Steele!
Stop, stop, stop!
Jaki znów stop? Co to ma znaczyć? Ja tu jestem reżyserem.
A ja uważam, że mam za mało tekstu.
Jeszcze raz gramy od początku i trzymasz się scenariusza, zrozumiano? I bardzo proszę o ciszę. I jedziemy!
Ratunku! W całej szopie z węglem szaleją ogniowe błyskawice! Ratuj się kto może! Całujcie żony i mężów i powiedzcie mojej matce, że ją kocham!
Nie, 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 nie!
Co, co, co?
A to, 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 że tego nie ma w scenariuszu!
A właśnie, że jest. Sam dopisałem.
Nie życzę sobie takich kpin z mojego dzieciństwa. Jeszcze raz, ale tym razem porządnie. I gramy!
Nie bój nic! Super Norman pomoże ci!
Dość!
Bo co?
<clears throat> Pewnego dnia, wiele, wiele lat temu, naprawdę dawno, dawno temu...
Przejdź do rzeczy, ale już!
Przechodzę. Nim nastały czasy fajowych wozów strażackich i eleganckich helikopterów, najlepszym przyjacielem strażaka było zwykłe wiadro.
Daj, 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 podaj wiadro do kolegi. Daj, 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 w prawo podaj je.
O nie, to ja tu mam być w blasku reflektorów.
Podaj dalej, pożar zgaśnie w mig. Daj, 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 podaj wiadro do kolegi. Daj, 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 w prawo podaj je. Tak, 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 pełne zimnej, świeżej wody. Trzymaj mocno, podaj dalej, pożar zgaśnie w mig.
James, chyba ci mówiłem, że masz świecić na mnie, na mnie, cały czas na mnie.
Ale pan kapitan Steele przed chwilą kazał świecić na tych, co śpiewają.
A co się słuchasz kapitana? Kapitan to tylko reżyser, a ja jestem gwiazda. Tam dajesz światło i nie ruszasz, jasne?
Wielki Daniel Steele.
Oj, weź zostaw!
Ej, tam jest mój kawałek sceny i tam masz świecić!
No i widzisz, wszystko twoja wina!
Jak to moja wina? Ja tu jestem gwiazdą!
Pożar? Musicie stąd uciekać, pali się!
Uuu, a to dopiero zwrot akcji. Tego się nie spodziewałam.
Nie, nie, to nie tak. To nie przedstawienie. Słuchajcie, teraz bez żartów. Pali się, musicie się ewakuować.
Uwaga, ośrodek górski się pali, a mój spektakl w ruinie.
Udało się skalibrować sygnał naprowadzający?
Wcinam kanapki z szynką i kalafiorkiem.
E, panie kalafiorze, znaczy się panie profesorze, bo ja coś nie mogę znaleźć tej swojej mapy.
Ech.
Ja swoją mam.
Chciałbym państwu przypomnieć, że jesteśmy tajną organizacją i nie możemy ciągle czegoś gubić.
Ja swoją trzymam w segregatorze.
Ustawiam teleskop na galaktykę Andromedy. Wszyscy patrzą do góry.
Jeśli współrzędne rzeczywiście są w porządku, to dzisiaj zobaczymy jedną wielką chmurę.
Może tutaj, ale tam dalej niebo jest już czyste.
Hmm, to prawda. Gdybyśmy byli w stanie odbić parę kilometrów od brzegu, namierzylibyśmy nasz cel.
No ale jakim cudem?
Nie wiem, a może na przykład łódką.
Świetnie. Zbierać sprzęt i w drogę. Nic już nas nie powstrzyma.
Dobra, Penny, wciągaj!
To tak, po pierwsze dziękuję, a po drugie przepraszam.
Przecież doskonale wiecie, że zabawa na klifach po ciemku to fatalny pomysł.
No ale mieliśmy latarki.
I co z tego, skoro i tak spadliście, prawda? Co wy tu w ogóle robiliście?
To co, może mu zdradzimy, co jest grane?
E, no dobra, ale ty mów.
<clears throat> Bo my, my jesteśmy z Archiwum Z. Ja się nazywam Agent Price, a to agentka Sparks. I badamy różne tajemnicze zjawiska w Pontypandy.
Ostatnio odkryliśmy, że pewna tajemnicza grupa chce nawiązać kontakt z obcymi.
A potem ściągnąć na ziemię księżycowe ludy.
Jasne.
I dzisiaj już ich prawie mieliśmy, ale Norman, jak to Norman, oczywiście musiał spaść.
Nie, no jasne, zawsze moja wina.
No, przykro mi, ale tak masz, bo ja wiem, że ty nam nie wierzysz, ale patrz, patrz, co znaleźliśmy.
Hmm, a to nawet ciekawe.
Wracasz na górę?
E, nie, nie wracam. Jedź sama do remizy i ja odprowadzę dzieciaki do domu. A może nawet pomogę im z tym śledztwem.
Super!
To co, my wiosłujemy. Dasz radę?
Oczywiście.
Wszyscy siedzą wygodnie?
Czy wygodnie, to nie wiem.
Wieście mnie tam, gdzie niebo czyste. O!
Coś wyjątkowo silny prąd, co?
To prawda, córciu? <laughs> To prawda.
Nic się nie bój, kadeciku kochany, zaraz będziemy na miejscu.
Patrz, Wallaby jeszcze nie odleciał! Udało się! Jestem, jestem!
No dobrze, a gdzie wszyscy?
A to co? Brzmi jak jakiś helikopter.
Mus, odbiór! Zgłasza się Tom Thomas. Lecę właśnie do Górskiego Ośrodka po młodych kadetów. Odbiór!
I co? Miałaś jechać do ośrodka górskiego, a nie Górskiego Centrum Ratownictwa. O! Czekajcie!
Tylko nie płacz, aniołku ty mój. Polecisz tym helikopterem, obiecuję. Mamusia zna fajny skrócik. Trzymaj się, Ponczusiu!
E, mamo, skarpetki mi przemokły!
O, o, może, może, może...
Uwaga, kadeci! Opuszczamy nosze.
Uuu, spokojnie, nie za szybko.
O, myślałem, że to będzie spokojny dzień w górach, a tu proszę.
Brawo, kochani, super! Teraz potraficie już rozłożyć nosze, odpowiednio ułożyć pacjenta i zanieść go w dowolne miejsce.
Pacjenta?
A teraz uwaga, uwaga! Opowiem wam, jak się zachowywać w helikopterze. Bo co? Bo zaraz odlatujecie!
Ojej, ale Norman przegapił, aż mu chyba nawet współczuję.
Pewnie siedzi w domu i się nudzi.
E, mamo! U, uważaj! Zobacz, tam leży jakieś drzewo!
O, ostatnim razem go nie widziałam.
No czyli kiedy?
Z dziesięć lat temu?
O nie. Hamuj, mamo, hamuj, hamuj, hamuj!
No przecież hamuję!
To co, chyba sobie jednak dzisiaj nie polatam.
Musimy wezwać strażaka Sama.
Norman i Dilys Price utknęli w samochodzie na czubku drzewa nad przepaścią w środku lasu.
A niech to.
No i jak tam, kadeci, wszyscy gotowi? Kto się chce przelecieć helikopterem?
No pięknie.
O, ludzie! No to był dopiero koszmar! Śniło mi się, że Norman Price puścił flarę prosto w kosz na brudy i podpalił mi dom. Czyli to nie był sen.
Norman Price wystrzelił flarę. Dom Fladów znowu się pali.
Norman Price wystrzelił flarę. Uwaga, u Fladów znowu pożar.
Strażak Sam, tlen sto procent.
Elvis, Eli, gasicie ogień od zewnątrz. Penny i ja wyciągniemy wszystkich ze środka.
Tak jest.
Ach, nie mogę otworzyć. Cofnąć się! O!
Pondziak!
Uspokój się, Norman, to tylko ja.
Ratunku!
Słyszałaś? To chyba Mandy. Dobra, zabierz Majka i Normana na dwór. Idę pomału.
Na pomoc! Strasznie tu dużo tego dymu!
Połóż się na podłodze i nie zbliżaj się do drzwi, dobrze? Zaraz cię wyciągnę. Ach! I już po strachu.
Ojej, co tu się stało?
A to, że Norman prawie spalił nam dom. <coughs> I chyba jestem chora.
Pewnie złapałaś tego nieszczęsnego wirusa. James i Hannah też leżą w łóżkach.
I co, Norman? To nie pądziaki, bo oni są po prostu chorzy.
No wiedziałem.
A ty wiesz, że taka flara to nie zabawka. Nie wolno odpalać flary w domu.
Bardzo przepraszam, bo oglądałem taki straszny film i chyba jednak nie był dla dzieci.
A ja chyba wiem, jak kolegę rozchmurzyć. Co powiesz na piosenkę?
No nie.
Kiedy słońce grzeje tak.
Imprezowy rusza jacht.
Dalej! Śmiało!
Ćwicz, bo już przyszło lato!
Eee, fu, ta piosenka jest jeszcze gorsza niż te pądziaki.
Wyobraź sobie, że o dziwo muszę się z tobą zgodzić.
Robale i zostali najlepszymi łowcami?
E, no nie. A jak Ben będzie chciał Neptuna?
To weźmie Tytana. Oj, daj spokój. Wrócimy, zanim zdąży wsunąć swój lunch.
Hmm, bo takim Neptunem to się chyba steruje tak samo jak łódką taty.
Przechodzimy na prędkość warpową. Gazu, panie inżynier.
O! Nie róbcie tak, ja nie lubię za szybko.
Trzeba się było nie podśmiewywać z pana kapitana. Tym razem tak schował, że nigdy nie znajdziemy.
Zimno, zimno, lodowato. Brrr.
Szukaliśmy po prostu wszędzie.
Hmm, mam pewien pomysł. Akcja poszukiwawcza, pierwsza zasada. Im wyżej się znajdziesz, tym więcej zobaczysz. Bingo!
Uuu, bardzo zimno. Ale zimno!
Słuchaj, zerknij, co tam leży na dachu Jupitera.
O, co? Co? E, jakby cieplej, cieplej, gorąco, parzy!
Mam ją!
Brawo!
Saro! Strasznie nas tu zalewa! Może jednak trochę zwolnij, dobra?
Nie ma mowy! Właśnie, że gazu, bo nas pobiją!
Teraz lewo, znaczy się na sterburtę.
Chyba bakburtę.
O, yy, widziałeś? Nasze dzieciaki popchnęły Neptunem. Hej, hej, maluchy! Zaraz, zaraz. Nasze dzieciaki same w Neptunie?
I pędzą jak szalone. Słuchaj, nie ma co, wzywam strażaka sama.
Norman, Mandy, James i Sara pędzą Neptunem na pełne morze w poszukiwaniu kosmicznych robali.
Norman, Mandy, James i Sara pędzą Neptunem na pełne morze w poszukiwaniu kosmicznych robali. O, gdzie te czasy, kiedy strażacy zdejmowali te słodkie kotki z drzew?
Mam go!
Mam go! Też mam! A ja oczywiście nie mam zasięgu.
I pokonaliśmy Charlie'ego i Majka! <laughs> To co? Wracamy na ląd?
E, ja nie bardzo wiem, gdzie ten ląd. Słuchaj, nie rozumiem tego programu do nawigacji.
No to tam płyniemy, bo tam powinien być ląd, chyba.
Ty tu dowodzisz.
E, Sam, bo ja wyprałem ci ten mundur, ale trochę mi chyba nie wyszło. Ale no patrz tylko, jak ładnie pachnie.
Bardzo ci dziękuję, chyba niewiele.
W domu Fladów wybuchł pożar. Mandy, Hanna i Norman nie mogą się wydostać.
W domu Fladów pożar. Mandy, Hanna i Norman nie mogą się wydostać.
No nie! Serio, dom mi się pali? Znowu?
Strażak Sam, tlen sto procent.
Norman, Mandy, Hanna, bardzo was proszę, odsuńcie się od drzwi, dobrze? To co, możemy?
Oczywiście. Uwaga, wchodzimy!
Dajcie mi rękę! Zatykajcie usta i powoli. Dacie radę, zaprowadzę was do drzwi. Bardzo dobrze, teraz prościutko na dwór do Jupitera.
Sam, bo tam jeszcze został ten kot!
Dobra, dzięki, poszukam.
Dzwońcie po Lizzie, niech sprawdzi, czy wszystko gra.
No i już po pożarze.
I jak tam ten śmierdziuch? Nic mu nie jest.
Wszystko gra. I wyobraź sobie, że nawet ma właściciela. To pani Chen. Zaraz ma przyjechać do kliniki.
No i co? I w końcu nie wiemy, kto ukradł ten cały diament z Pinsy Ponsi.
O, ja wiem, widziałem! To ten zły pułkownik Ketchup. A nie, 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 może jednak Lady Pifflington. Albo ten śmieszny profesor Pudlowłosy.
To ja chyba jednak sam sobie obejrzę, dzięki.
Podejrzewam, że chwilowo możesz sobie tylko pomarzyć.
O nie! Mój ukochany film! I teraz już nigdy się nie dowiem, kto ukradł.
A jakie to w ogóle ma znaczenie? Powiedz mi lepiej, dlaczego bawiliście się zapałkami?
Tak, wiemy, kto zapalił świeczkę.
Ogniem zajmują się dorośli i świeczki stawiamy w bezpiecznym miejscu, z dala od zwierząt.
Przepraszam.
Też przepraszam.
Bardzo przepraszam.
Ale smród.